Cześć, jestem Magda, witajcie na moim kanale. Dzisiaj w zasadzie nie będziecie mnie za bardzo oglądać, tylko przez chwilę mnie i tą małą, piękną gadzinę. Jest to Agatka, tak została nazwana. Generalnie jest to mój najnowszy wąż, wąż Heleny, moje nowe dziecko ukochane, ale w zasadzie film o niej już był. Link wrzucę Wam na dole. A dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wygląda karmienie moich węży. Generalnie to karmienie nagrywałam kilka dni temu. Teraz już są w zasadzie bliżej kolejnego karmienia niż tamtego, które było, ale jakoś tam nie miałam weny za bardzo na składanie tego filmu, więc mam nadzieję, że dzisiaj w końcu uda mi się go tak złożyć, żeby nadawał się do publikacji i żeby się Wam podobał. A póki co zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrybowania, tym bardziej, że hodowla, jak widzicie, się powiększa. Mamy nową artystkę, nową gwiazdę kanału. Jest piękna, ma około 2 miesięcy, oczywiście tegoroczniak, mega przyjemny wąż, mega fajny. Oczywiście no, na razie za bardzo nie mam co o niej opowiadać, poza tym, że kiedyś jeszcze zrobię odcinek w przyszłości całkiem o gatunku, jak spróbuję się więcej rozeznać na ten temat, bo jest to, tak jak wspomniałam, wąż Heleny, wąż, o którym nie ma zbyt wielu informacji, więc muszę pogrzebać bardziej w czeluściach internetu, po zagranicznych stronach, żeby się dobrze przygotować, żeby nie opowiadać Wam głupot. A póki co zapraszam na dalszą część filmu, w której zobaczycie, jak karmię moje węże. W zasadzie nie jest to nic nadzwyczajnego, każdy karmi tak samo, ale mimo wszystko chciałabym Wam wrzucić ten film, także jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, do komentowania i do innych moich filmów, nie tylko tych, które były, ale też które będą. Także mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce i jeszcze raz zapraszam do dalszej części filmu. To jest Agatka. Piękna moja, piękna. Uwielbiam. Dobra, widzimy się zaraz. Widzimy się w kolejnym filmie. Może nie zaraz, w kolejnym filmie. Także na razie, cześć. Tak właśnie wygląda Lilka. Jak widzicie, siedzi sobie na zewnątrz, ale już od 2-3 dni chodzi dookoła i widać, jakby była głodna. Mam nadzieję, że dzisiaj zje. Nie chcę za bardzo jej świecić mocnym światłem, więc lampę mam na kolorze ciepłym, ale jak widzicie, ona sobie tutaj siedzi zwinięta. Zaraz przyniosę szczura, otworzę terrarium i spróbuję nagrać, jak je. Raczej bez komentarza, zrobimy to na spokojnie. Mam nadzieję, że po prostu zobaczymy faktycznie, że je, a nie, że kolejny szczur <laughs> wyląduje w koszu, tak jak przedostatni, bo ostatniego zjadła. Także widzimy się za chwilę. Mam nadzieję, że z jedzącą Lilką.
No co ty wydziwiasz? Głuptosie ty.